Dobra, stary, to teraz hasło!
Pierwsze źle, drugie też, trzecie również, to też jest źle, ale tutaj powiedzmy, że masz dobrze.
No. Dobra, to teraz K, L, M, Y.
Stary, ale co to są klemy?
Kremy!
A, kremy! Dobra!
Tak, tak, tak!
To masz źle, to masz źle, to też masz źle, to też masz źle, a to musisz tylko zmienić miejsce.
Dobra, to teraz lowely.
<laughs> Czekaj, czekaj, co teraz?
Stary, jeżeli to jest hasło...
Lowel?
Lowel!
Lowel?
Jeżeli to jest hasło, to chyba się pokłócimy, bo wiesz, że dzisiaj mam dzień bez ly.
Stary, lowel to ty masz w dupie. To jest tak, R nie ma, O nie ma, W nie ma, E znowu jest, ale gdzieś indziej i tego też nie ma.
Czekaj, czekaj! Ty mówisz, że moje hasło jest łatwe?
Widzowie, jeśli teraz Kamis odgadnie hasło, musicie zostawić subika.
To skoro moje hasło jest łatwe, to może dosłownie łatwe!
Jezu, stary, czy ty naprawdę potrzebowałeś 4 rund, żeby to zrozumieć? Tak, twoje hasło jest łatwe, mówiłem ci to od samego początku.